Teraz witamy Was z Saksonii, ze szpitala, w którym za kilka dni Wasz kolega rozpocznie pracę na oddziale ginekologicznym. Mówimy Wam o tym dlatego, ponieważ ten kolega pochodzi spoza Unii Europejskiej, dokładnie z Kazachstanu. Mówimy Wam o tym również dlatego, że procedura dla tych lekarzy pochodzących spoza bloku państw Unii Europejskiej jest dużo bardziej skomplikowana. Dzięki temu my, jako obywatele Unii, rzeczywiście możemy być zadowoleni, że trwa to tak szybko i generalnie bezboleśnie. Tamci lekarze, jeśli chcą zacząć pracować w niemieckich warunkach, muszą najpierw zdać egzamin F S P, a następnie około dwóch lat pracować pod nadzorem innego lekarza już z aprobacją, czyli z niemieckim prawem wykonywania zawodu, i dopiero wówczas mogą podejść do takiego egzaminu nazywanego Kenntnisprüfung albo Gleichwertigkeitsprüfung, em, odpowiednik naszego polskiego leku, a po jego zdaniu otrzymują aprobację i mają możliwość rozpoczęcia pracy jako lekarz z pełnym prawem wykonywania zawodu. Czyli idąc już tak wprost i bezpośrednio, ci lekarze muszą zdać lek, ale po niemiecku i według niemieckich procedur. Jest to na pewno dużo trudniejsza procedura. Reasumując, cieszymy się, że ten kolega za kilka dni rozpocznie pracę już w tym szpitalu, a Was zapraszamy.